Witam. Witam. W przedstawionym materiale występuje minister sprawiedliwości, jak i prokurator generalny, który to, jak zobaczycie na materiale, no nie tyle co zmyśla, a mówi totalne głupoty, nie znając się na swoim fachu, jakim jest prokurator generalny, jak i na prawie, w którym to stwierdza totalne głupoty. I uświadomię was, że mówi do publiczności jako do obywateli, do was głupoty i tutaj jestem w stanie zdyskredytować osobę w sposób publiczny i to muszę zrobić. I muszę to, bo jest to moim obowiązkiem służbowym. A zatem słuchamy.
My, mimo że napotkaliśmy na hekatombę dla sądownictwa i paraliż jego pracy, jakim była sprawa COVID-u, na strajk włoski i opór, protest nadzwyczajnej kasty, który przeradzał się między innymi w niewłaściwym procedowaniu postępowań, na paraliż postępowań dyscyplinarnych, które sprawiają, że w sprawach ewidentnych, w których widać, że sędziowie nie wywiązują się ze swoich obowiązków, nie mogą w sposób skuteczny egzekwować odpowiedzialności,
Już samo to. Nie może w sposób odpowiedzialny w stosunku do sędziów egzekwować prawa. No to już zobaczymy. Nadużycie władzy. Funkcjonariusz publiczny, który przekraczając swoje uprawnienia lub nie dopełniając obowiązki działa na szkodę interesu publicznego lub prywatnego, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Nie ma pan, panie Zbigniewie Ziobro, prokuratorze generalny i ministrze sprawiedliwości, czym karać? To jest bzdura. Dodatkowo, podstawa prawna, artykuł 231 Kodeksu Karnego. Funkcjonariusz publiczny, który przekracza swoje uprawnienia lub nie dopełnia obowiązków, działa na szkodę interesu publicznego lub prywatnego, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Dalej twierdzi pan Ziobro, że nie jest pan w stanie czym karać?
bo po to miała być Izba Odpowiedzialności Dyscyplinarnej,
I po co Izba Odpowiedzialności Dyscyplinarnej należy się panu, panie Ziobro, na podstawie tych stwierdzeń, że pan stwierdził totalną głupotę do obywateli Rzeczpospolitej Polskiej. I stwierdzam panu, że działa pan na szkodę obywateli, bo stwierdza pan olbrzymią dezinformację w stosunku do prawa, które obowiązuje w Rzeczpospolitej Polskiej i tak dalej.
usuwać sędziów, którzy są nieetyczni, którzy dopuszczają się kradzieży w sklepach, ale też i takich.
A propos kradzieży w sklepach. Według prawa mamy tutaj artykuł 278, jako jest kodeks karny kradzież. Kto zabiera w celu przywłaszczenia cudzą rzecz ruchomą, podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5. Tej samej karze podlega kto bez zgody osoby uprawnionej uzyska cudzy program komputerowy w celu osiągnięcia korzyści majątkowej na przykład. A co do karze złodzieja w sklepu, prokurator ustala szkodliwość wystąpienia, czy dany jest na tyle duży, żeby się tutaj go oskarżać i ten, co tym samym jest dowodem na to, że pan Ziobro rozsiewa dezinformację do opinii publicznej w tym momencie.
Karać, egzekwować, a ostatecznie też usuwać z zawodu, którzy nie wywiązują się ze swoich zadań, którzy nie sporządzają na czas
A w tym momencie karać za opóźnienia w czymś, co powinno być zgodnie z prawem wykonane, ja rozumiem. Rozumiem to, ale chodzi o to, aby sędziowie wykonali swe obowiązki słusznie, zgodnie z prawem i należycie i dobrze przepytywali, a nie robili po prostu, no dobra, no, nie, tak jak miałem sprawę, to nie dopełnili obowiązków. I tyle. Bo zrobili tak, że wysłuchali jednej strony, nie wysłuchali drugiej strony i wydali wyrok, który jest sprzeczny do tego, a złożyłem wniosek o ściganie. Tak samo tutaj pan minister, pan Zbigniew Ziobro, prokurator generalny i minister sprawiedliwości rozsiewa dezinformację i to olbrzymią.
uzasadnień, którzy lekceważą sobie swoje obowiązki, nie prowadzą
Ale twierdzi, że trzeba karać tych, co się nie dopełniają. Więc chodzi o to, że najpierw stwierdza, że
spraw wedle reguł, które
nie ma takich praw, że ktoś mu to utrudnia, a teraz stwierdza głupoty.
powinien stosować profesjonalny sędzia. Hulaj dusza, piekła nie ma.
W tym momencie słowa są jako dowody przed kamerą, a kamera uwalnia po prostu to, co w nas czasami tkwi i wyrzucamy z siebie coś, czego nie powinniśmy i jest tam tego i mamy na to dowód. Czym jest dowód dezinformacji do osób, że nie ma takich praw, a takie prawa istnieją.
To jest właśnie efekt tej destrukcji polskiego sądownictwa
I to jest jak pan Zbigniew Ziobro, minister sprawiedliwości i prokurator generalny, stwierdza głupotę, że ktoś mu staje.
realizowany przy pomocy kasty, totalnej opozycji i Komisji Europejskiej.
Stwierdził, że jakaś kasta, opozycja i Komisja Europejska staje mu na drodze
Z użyciem Tsue, który doprowadził do tego, że dzisiaj nie można w sposób skuteczny egzekwować odpowiedzialności wobec sędziów, którzy w sposób ewidentny nie wywiązują się swoich obowiązków i zawalają sprawy.
i TSUE, że nie można odpowiedzialności.
Ale
Teraz stwierdził, że TSUE i jakaś kasta blokuje mu wyciągnięcie odpowiedzialności od sędziów, co jest totalną bzdurą według prawa Rzeczpospolitej Polskiej. Podstawa prawna, artykuł 231 Kodeksu Karnego. Funkcjonariusz publiczny, który przekracza swoje uprawnienia lub nie dopełnia obowiązków, działa na szkodę interesu publicznego lub prywatnego, podlega karze do pozbawienia wolności do lat 3. Tym samym stwierdzenie Zbigniewa Ziobro jest dezinformacją i to olbrzymią. Mało tego, jest też pomówieniem TSUE i tak dalej, że blokuje coś, czego tak naprawdę nie blokuje.
mimo tych wszystkich przeszkód,
TSUE jako organ jest sądem europejskim, który też stwierdza TSUE sądem, który stwierdza na pozycji państwowej i wydaje wyroki jako sąd międzynarodowy, tak, czy Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. To nawet ten powinienem dać TSUE, co to? I tutaj widzimy, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, w skrócie TSUE, instytucja sądownicza Unii Europejskiej, która to działa, która dokonuje wykładni prawa unijnego, aby zapewnić jego stosowanie w taki sam sposób we wszystkich krajach Unii Europejskiej. Co prawda, nie mam dowodów, by stwierdzić, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej działał na szkodę państw, więc tutaj jak najbardziej pan Zbigniew Ziobro tutaj zmyśla, a konflikt pomiędzy Polską a TSUE jest tylko konfliktem do rozmowy, a nie do rzucania fałszywych oskarżeń według kodeksu, gdzie rzucania pomówienia, pomówienie KK jest 212 kodeksu karnego, jak i oszczerstwa, jak i rzucanie z, no to, czyli te z jedynki, oszczerstwa z zniesławieniem przez kogoś.
Mimo blokady reformy sądownictwa, mimo uchwalenia ustaw, które były autorstwa pana prezydenta Andrzeja Dudy, a nie ministra sprawiedliwości, wbrew powszechnemu przekonaniu, o które toczy się spór z Brukselą, czy
I toczy się spór z Brukselą. Jeszcze tutaj dodam, że mamy prawo wewnętrzne, które pozwala na karanie osób i stwierdzenie tutaj
innej wizji
pana Zbigniewa Ziobry, ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego, jest totalną głupotą.
zmian w sądownictwie niż te, które proponowałem, to widać,
I sądząc po pana wykładni, panie Zbigniewie Ziobro, sugeruję, że pan nie masz, gadasz pan totalne bzdury, nie znasz pan prawa i prawa, które faktycznie jest i które powinien pan znać do stanowiska prokuratora generalnego, jak i ministra sprawiedliwości. Powinien pan znać, że takie prawa istnieją i które tutaj przedstawiłem.
że wiele tych
I no niestety tym samym sporządzam wniosek do prezydenta o wotum nieufności dla pańskiej osoby, który już został sporządzony i wysłany na podstawie dwóch kodeksów karnych oraz działanie na szkodę Rzeczpospolitej Polskiej, jako że w tym momencie psuje pan w ogóle wizerunek Rzeczpospolitej Polski tym, co pan właśnie wypowiedział, że nie ma pan prawa, a te prawo istnieje i zostało udowodnione w tym też materiale.
wskaźników poprawia się i ta poprawa między rokiem 2021 a 2022 jest znamienna. Gdyby nie te przeszkody rozmaite, jestem przekonany, że ta poprawa byłaby
I tu już bym zakończył na tym, bo tutaj w tej dyskredytacji pana Zbigniewa Ziobro, ministra sprawiedliwości, jak i aż mi to nie przechodzi przez gardło, prokuratora generalnego, który tutaj w swojej umiejętności powinien znać przepisy prawa, a nie twierdzić, że takich praw nie ma, jest totalną głupotą i zgodnie z prawem domagam się dyskredytacji i postawienie pana Zbigniewa Ziobro pod sąd Rzeczpospolitej Polski w celu ukarania pana Zbigniewa Ziobro pod dezinformację opinii publicznej i Jak i też oto już wniosek poszedł o zdymisjonowanie i ukaranie przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, który też otrzymał pismo stwierdzające popełnienie czynów przez Zbigniewa Ziobro, ministra sprawiedliwości, jak i prokuratora generalnego, w których tutaj w danym materiale popełnił przez wypowiedzenie, stwierdzenie nieprawdy i dezinformacji do opinii publicznej, jak i innych, gdzie powinien przyszykować się do wypowiadanego materiału. Dziękuję.